Finansowanych z RPO, Województwa Pomorskiego, EOG, Funduszy Norweskich i Funduszy Miasta Gdańska. Mamy dwa etapy. Etap pierwszy, lata 2008-2010, etap drugi 2009-2011. Do tej pory wykonano w twierdzy Wisłoujście w latach 2003-2006 następujące inwestycje. Dokonano renowacji historycznych nasypów ziemnych na bastionach, zainstalowano systemy wodne, elektryczne i kanalizację, zabezpieczono oraz poddano renowacji fundamenty, fasadę oraz wnętrze bastionu artyleryjskiego, przeprowadzono prace remontowe i konserwatorskie domku komendanta, położono nowy dach na domkach oficerskich, utworzono toalety dla turystów, zbudowano most zwodzony na posiedzie zewnętrznej we współpracy z Zarządem Dróg i Zieleni w Gdańsku. Między latami 2003 a 2006 wykonano bardzo dużo prac. Może Maciek wspomnisz o nich.
Tak, gro tych robót najbardziej spektakularne to te rekonstrukcje nasypów ziemnych. Jak sięgniemy pamięcią w przeszłość, to przypomnimy sobie, że w zasadzie mieliśmy tutaj las, tak? Gdzie ciężko było znaleźć w ogóle, gdzie ta twierdza się znajduje. Gdyby nie kawałek wieży, który wystawał z tego lasu, trudno byłoby się zorientować, gdzie jest twierdza. Usunięcie tej samosiejki, tego samosiejkowego lasu, uporządkowanie tych naziomów to był pierwszy dość potężny zakres robót, jakie muzeum na twierdzy przeprowadzono. Z bardziej kompleksowych robót konserwatorskich to prace prowadzone w latach 2003-2005 przy bastionie artyleryjskim. To była pierwsza realizacja kompleksowej takiej kompleksowych prac konserwatorsko-budowlanych mających na celu naprawę substancji jednego z bastionów. To jest bastion, który znajduje się za naszymi plecami. Mamy go od północnej strony. Dochodzą do tego też i pomniejsze rzeczy, może mniej spektakularne.
Jeszcze most został dobudowany, bez
To most zwodzony.
Tak, to te mocno, tak jak kolega tutaj wspominał, przy współpracy z Zarządem Dróg i Zieleni, dość spektakularna akcja.
którego
Wyszliśmy z tej takiej prowizorki kratownicowego mostu. Pierwsze też działanie na zewnątrz Fortu Carré, mające zmierzać do rekonstrukcji wyglądu i obudzenia w ogóle ruchu tutaj na twierdzy.
Obudzenia,
Cały zespół robót mniej spektakularnych, związanych z przygotowywaniem twierdzy pod tytułem badania, inwentaryzację, dokumentację.
stworzenie toalet,
Tak, dość może takie prozaiczne, tym niemniej bez tych toalet prawdopodobnie nie moglibyśmy myśleć o tym, żeby już uruchomić ten ruch turystyczny, tak?
uruchomić ruchu turystycznego.
Czyli tworzenie tej infrastruktury technicznej do obsługi obiektu.
Suma wartości zrealizowanych do tej pory projektów wyniosła 6 280 000. I to są pieniądze z kasy miasta Gdańska. Spoza budżetu było 859 tysięcy, to jest w latach 2003-2008. W latach następnych już realizujemy projekty unijne, są to o wiele większe kwoty.
I teraz tak, zaczynamy od tego projektu, który jest finansowany z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Pomorskiego. To jest etap drugi, ratowanie twierdzy Wisłoujście.
Etapu drugiego.
Jest ten właśnie bastion Furta Wodna, w którym się obecnie znajdujemy. On jest remontowany. Projekt polega na przeprowadzeniu prac remontowych w bastionie Furta Wodna. W ramach projektu planuje się utworzenie zabezpieczeń przeciwwodnych, renowację murów, renowację fundamentów bastionu. Prace w ramach projektu rozpoczęły się w lutym 2010 roku. Zakończenie jest planowane na grudzień 2011. Projekt jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach RPO Województwa Pomorskiego na lata 2007-2013 oraz ze środków miasta Gdańska. Koszty kwalifikowane całego projektu wynoszą 5 391 000. Dofinansowanie ze środków RPO wynosi 4 043 000, co stanowi 75% wartości kosztów. Wkład gminy miasta Gdańska wynosi 25%, 1 347 000.
Postaram się w dużym skrócie. Ta sala, w której znajdujemy się w tej chwili, jeszcze w lutym wyglądała w ten sposób, że była poprzedzielana ścianami działowymi. Te otwory tutaj wyjścia na zewnątrz były też zamurowane, więc mieliśmy tutaj kompletnie ciemno, mokro, zgnito i niesympatyczno. Po badaniach architektonicznych, konserwatorskich uzyskaliśmy potwierdzenie, że te ściany są wtórne, wykonane w okresie w zasadzie II wojny światowej, tak? Wyniki badań wskazywały, że one zostały postawione po czerwcu, zamknięto to pomieszczenie, zabudowano po czerwcu 1939 roku. W związku z czym z pełną świadomością, zgodą Urzędu Konserwatorskiego usunięcie wszystkich wtórnych ścian, usunięcie wtórnych tynków wapienno-cementowych zaszczelnych dla tego pomieszczenia. Pod tymi tynkami kisiła się woda, kisiła się ściana, siedziały sole, wilgoć nie odparowywała. Za szybko poleciałem, jeszcze zostaniemy we wnętrzu. Usunięcie tych ścian wszystkich, usunięcie tych wtórnych tynków. Raz, że pokazało nam pierwotny ustrój, jak to pierwotnie wyglądało. Dało nam podstawy do tego, żeby tworzyć tutaj salę, jakiej do tej pory na twierdzy i być może, że w ogóle w całym Gdańsku nie oglądaliśmy, nie mieliśmy. Sali, która jest zadaszona, która jest pod ziemią, a równocześnie jest w zasadzie otwarta na zewnątrz. Z pierwotnym wystrojem, wyglądem, tak? Bo z badań konserwatorskich, archeologicznych, architektonicznych, które tutaj przeprowadzaliśmy, wynika, że ściany sklepienia były tynkowane i malowane na czerwono, ściany tarczowe malowane na biało. W dalszym kroku konsekwencją tego ruchu będzie stworzenie systemu zabezpieczenia wnętrza na okres zimy, bo w lecie jest wszystko dobrze, ładnie to obsycha, mury nam dochodzą do prawidłowych parametrów. Wyprowadziliśmy stąd wilgoć, wyprowadziliśmy stąd grzyby. Na zimę zabezpieczenie przed wpływem warunków atmosferycznych zewnętrznych, łącznie z falą
A to dalej mówimy.
przelewową. Więc będziemy pracowali jeszcze nad systemem i to też będzie realizowane nad systemem zabezpieczenia. W drugą stronę proszę. Jedziemy, przechodzimy teraz na zewnątrz. Prace związane z zabezpieczeniem przeciwwodnym. Tu mam na pierwszym zdjęciu stan przed. Mamy naziom, mamy trawkę, mamy wystające kominy wentylacyjne. To są te otwory tutaj, które widać. Tam jest następny. Prace były prowadzone w ten sposób, że usunięto część nasypu, specjalnie część, żeby nie odciążać sklepień, nie odciążać konstrukcji murów, nie narażać ich w ten sens, przez to na ruchy, na potencjalne zniszczenia. Wykonanie warstw odsączających, odprowadzania wody w istniejących już przepustach. One zostały po prostu udrożnione i we współczesnej technologii uszczelnione. I potem nowum, największe położenie szczelnej membrany nad całością bastionu. Membrany, która jest zgrzewana, to jest w zasadzie taki jeden duży plażowy materac, bez jednego miejsca, gdzie by była dziurka, jakiś przepust. Wszystko to jest tutaj przy tych kominach, wszystko to jest kilkukrotnie zgrzewane na zakładki, także mamy taką jedną wielką, dużą gumę naciągniętą na całość bastionu, aby odciąć przedostawanie się wód opadowych do wnętrza kazamaty. Na tą membranę tutaj ładnie widać przychodzą na warstwy odsączające i potem grunt rodzimy, który nam utworzy, wrócimy z powrotem do tego wyglądu. Prace konserwatorskie na murze bastionu Furta Wodna. No tutaj chyba najlepiej widać, w jakim to było stanie. To wszystko po prostu się rozjeżdżało, spadało, wpadało do wody. Na początek oczywiście prace konserwatorskie i hydrotechniczne związane z umacnianiem fundamentów, potem żmudne odtwarzanie lica tego muru. Tutaj widać, jesteśmy w trakcie układania narożnych kamieni, odtwarzania narysu tych murów.